Cześć, witajcie. To kolejny odcinek Drogi do EPC, ale tym razem z nowym mikrofonem, czyli te głosy, które się pojawiały na temat tego, że ten dźwięk mógł być lepszy, zostały wysłuchane i mam nadzieję, że faktycznie będzie to brzmiało wszystko lepiej. O czym dzisiaj? Dzisiaj o tym, co od dłuższego czasu rozbudza serca fanów e-sportu w Polsce, czyli o temacie związanym ze scoutingiem, no bo tak naprawdę trzeba w ten sposób patrzeć na przedsięwzięcie, którego podjęło się AGO, czyli poszukiwania graczy, którzy odpowiedzą na ich no właśnie, na ich wyobrażenie na temat tego, kim jest gracz, kim jest dobry gracz, kim jest gracz, który może organizacji zapewnić sukces. I wydaje mi się, że na początku warto rozdzielić dwie rzeczy. To znaczy, z jednej strony faktycznie widzieliśmy prawdopodobnie akcję łączenia się brandów, która mogła być być może lepiej przeprowadzona, może przeprowadzona zdecydowanie lepiej pod kątem komunikacji z graczami, natomiast ewidentnie jestem w tej niewdzięcznej sytuacji, że nie wypada mi się wypowiadać krytycznie na temat działań zespołów konkurencyjnych, więc to, co było dyskutowane szeroko na grupach, forach, serwisach esportowych, przemilczę. Myślę, że każdy tę sytuację zna i cokolwiek bym tu nie powiedział, niewiele by to do tej dyskusji wniosło. Natomiast ewidentnie temat scoutingu, czyli poszukiwania zawodników, to jest coś, na co warto chwilę poświęcić. I po pierwsze, chciałbym podpisać się pod tymi opiniami, że trochę jesteśmy jako środowisko sportowe hipokrytami. To znaczy, z jednej strony lubujemy się w wytykaniu, jak słabo sobie aktualnie radzą polskie drużyny Counter-Strike'a, przekopiowujemy aktualne rankingi HLTV, w tym momencie najlepsza polska drużyna na 28 miejscu, czyli absolutna katastrofa, biorąc pod uwagę, że jeszcze 2 lata temu polscy zawodnicy byli na szczycie tej tabeli, bądź też bardzo wysoko, więc tutaj mamy absolutną rację i prawo mówić, że jeśli chodzi o ten potencjał, to jest on absolutnie niewykorzystany i te polskie drużyny radzą sobie słabo. Z drugiej strony, gdy ktoś bierze się do roboty i mówi: ok, mam na to pomysł, zrobię to inaczej, aniżeli do tej pory to robiłem, a do tego przez długie miesiące, lata przygotowywałem się, by ten krok wykonać, to bardzo szybko na scenie pojawiają się głosy, że hej, to jest wariactwo, to się nie może udać. I wiecie co? Z dużym prawdopodobieństwem to się może nie udać. Myślę sobie, że każda racjonalnie myśląca osoba musi mieć świadomość tego, że w tym momencie nie mamy wiedzy na temat tego, w jaki sposób selekcjonować zawodników esportowych i kim tak naprawdę jest dobry zawodnik esportowy. Ten temat jeszcze szerzej rozwinę, bo wydaje mi się on tutaj kluczowy. Natomiast teraz chciałbym podsumować tę poprzednią myśl, czyli nie mamy Prawo oczekiwać, że ktoś przyjdzie w tym momencie ze stuprocentowo skutecznym rozwiązaniem odnośnie tego scoutingu i powie: znajdę wśród tych, nie wiem, 2 milionów polskich graczy sportowych tych kilku, którzy będą najlepiej grać w Counter-Strike'a, bo za cholerę, za cholerę nie wiemy, jak to robić. Ale nie dowiemy się, jak to robić, jeśli, i uwaga, to nie będzie szczególnie odkrywcze, jeśli nie zaczniemy <laughs> tego robić. Więc musimy wyrwać się z tej pętli, w której z jednej strony jesteśmy niezadowoleni z aktualnych rezultatów polskich zawodników, czy też polskich drużyn, a z drugiej strony krytykujemy wszelkie próby zrobienia czegoś inaczej niż do tej pory. A fakty są takie, że po pierwsze wymiera pewna generacja graczy. To znaczy możemy szeroko dyskutować nad tym, czy najlepszy czas dla graczy komputerowych to jest 20 lat, 25, 30, 35, a może 50, ale fakty są takie, że większość zawodników na tym światowym poziomie, która odnosi sukcesy, to są ludzie młodzi. Nie będę teraz mówił dlaczego, wiele tematów, wiele wątków w tym temacie zostało przedyskutowanych. Ja swoją drogą chciałbym tylko wskazać, że wcale nie chodzi o kwestie motoryczne, o refleks. Zresztą jest na moim kanale na YouTubie o tym film w serii Sawik Mówi, więc to tyle, jeśli chodzi o to, dlaczego ci młodsi gracze są lepiej predysponowani do tego, żeby odnosić sukcesy we sporcie. Kto jest zainteresowany, niech sobie to prześledzi. Natomiast przede wszystkim widać na pierwszy rzut oka na świecie, że to młodsi gracze odnoszą sukcesy. W tym momencie te największe oczekiwania względem polskich graczy Counter-Strike'a dotyczą zawodników, którzy na scenie są już 5, 7, 10 lat, mają 25, 30 lat. I oczywiście to jest coś, co bardzo często powtarzam. Możemy zakładać, że ci zawodnicy znowu zaczną odnosić sukces. Możemy to zakładać, dlatego że my nie wiemy, dlaczego oni przestali odnosić sukces. Jeśli posłuchamy zawodników Virtus Pro, którzy, i tutaj warto podkreślić, przez lata jako jedyni Polacy odnosili sukcesy na tej scenie. Umówmy się, jeśli mówimy o top 10 światowych rankingów, o zawodnikach, którzy błyszczeli na tle swoich konkurentów z całego świata, to mówimy tu o garstce zawodników z Polski. Dlaczego akurat oni? Dlaczego w tej drużynie? Dlaczego wtedy? Dlaczego przez tyle czasu? Nie mamy o tym zielonego pojęcia. I to jest trochę tak, że ten sukces zawodników Virtus Pro przysłonił nam szerszy problem. My nigdy nie mieliśmy dobrych drużyn w Counter-Strike'a w Polsce. Od 2005 roku, czwartego roku, odkąd jestem na scenie sportowej, śledzę te mecze, to przez bardzo długi czas pamiętam okres, gdy ekscytowaliśmy się, czy ktoś na Poznań Game Arena, czy na innym, jednym z niewielu polskich turniejów urwie mapę tak zwanej Złotej Piątce, czyli drużynie zbudowanej wokół Neo, Taza, później Kubena, Lorda, czy być może tym razem się to nie uda. Był tam też oczywiście Luke.
A później mieliśmy okres, gdy no faktycznie czasami zdarzało się, że jakaś polska drużyna była w stanie na arenie międzynarodowej, bo zmienił się trochę system, więc te polskie drużyny miały gdzie występować za granicą, były w stanie na arenie międzynarodowej urwać mapę, może w późniejszym okresie nawet mecz. Natomiast my musimy umówić się, że nigdy nie mieliśmy kilku polskich drużyn, które odnosiły sukcesy na arenie międzynarodowej. Tak jak to jest w przypadku Szwecji, tak jak jest to w przypadku generalnie Skandynawii, drużyn z Ameryki Północnej. Jesteśmy absolutnie skazani na to, żeby na te polskie sukcesy odnoszone przez Virtus Pro patrzeć jako na pewien wyjątek od reguły. No i teraz oczywiście możemy zakładać, że nagle magicznym sposobem jedna czy druga drużyna zacznie odnosić sukces. Jasne, no jest to możliwe, ale czy jest to wysoce prawdopodobne? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. I właśnie dlatego w DV1 podjęliśmy swojego czasu taką, a nie inną decyzję, że nie ma sensu inwestować w polski zespół takich pieniędzy, jak inwestuje się w najlepsze zespoły na świecie, bo niewiele wskazuje na to, żeby w krótkim okresie ten zespół zaczął performować tak, jak performują najlepsze zespoły na świecie. No i teraz mamy AGO. AGO, które mówi: ok, zdobywaliśmy wiedzę, uczyliśmy się tego rynku, w tym momencie będziemy szukać zawodników. Bo to, że ci zawodnicy utalentowani w Polsce są, to jest pewne. To jest statystyka. Nie jest możliwe, żebyśmy w 40-milionowym kraju, gdzie esport jest naprawdę na wysokim poziomie, jeśli chodzi o pewną świadomość tego zjawiska, jeśli chodzi o liczbę osób grających w gry komputerowe, nie jest możliwe, żeby utalentowanych graczy nie było. Problem musi znajdować się gdzieś indziej. I teraz pytanie, czy chodzi o to, że tych ludzi nie potrafimy wyszukać? Czy być może nie potrafimy tych ludzi wprowadzić do drużyn? Czy być może nie potrafimy zarządzać drużynami? Zresztą spójrzcie, to jest podobny problem jak z polską piłką nożną. No nikt nie ma wątpliwości, że do 18, nawet 20 roku życia mamy utalentowanych zawodników. Ale potem zaczyna się ta kariera seniorska i wszystko się kończy. Nie mamy ani drużyn, mamy jakąś tam reprezentację, która jest prawdopodobnie bardziej napompowana, aniżeli jest to tego warte, i mamy kilkunastu w tym momencie zawodników gdzieś tam na arenie międzynarodowej, którzy są w stanie się sensownie zaprezentować, ale tyle. Mimo tego, że ewidentnie ten potencjał w młodych zawodnikach istnieje. No i przez lata nie potrafimy sobie z tym problemem poradzić w polskiej piłce i bardzo szeroko dyskutowane jest hasło, że świat w kontekście piłki nożnej nam już uciekł, że my chociażby w sensie rozgrywek klubowych nie dogonimy już świata. I teraz w e-sporcie mamy bardzo podobne zjawisko. Wielokrotnie o tym mówiłem. Świat nam ucieka.
I jeśli ludzie, którzy są odpowiedzialni za polskie organizacje, za polski esport, nie będą działać inaczej niż działano do tej pory, to liczenie na to, że coś się zmieni, jest po prostu szaleństwem. Więc ci, którzy znowu chcą oglądać polskie drużyny na najważniejszych turniejach esportowych na świecie, powinni kibicować tym, którzy mają odwagę podejmować kontrowersyjne decyzje. I oczywiście, że te emocje tłumu są przeciwko organizacjom, które będą to robić. A to dlatego, że te zmiany nie są w interesie graczy. Zrozumcie, że gracze, którzy w tym momencie zarabiają po kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie, wcale nie chcą tych zmian. Oni chcą walczyć o tytuł Mistrza Polski, o wygranie Polskiej Ligi Esportowej, o wygranie innych polskich turniejów. Chcą mówić cały czas, no teraz to mamy skład, który za chwilę zacznie wygrywać, że już mamy to, czego potrzebowaliśmy i w przyszłym kwartale można spodziewać się, że polskie drużyny wrócą do Top HLTV, no ale to się od długiego czasu nie dzieje. Więc szaleństwem jest oczekiwanie, że ludzie, którzy wykładają pieniądze na te pensje, na te drużyny, będą cierpliwie czekać. I w tym sensie, abstrahując od metod, które wybierał Jakub Szumielewicz, abstrahując od samej filozofii tego wszystkiego, co robi AGO w swoim gnieździe, bo po prostu mam o tym małą wiedzę, więc nie chcę się opowiadać, to co do samej idei jestem jej entuzjastą. I jeśli ten projekt się nie powiedzie, to będziemy potrzebować kolejnego gościa, który przyjdzie i powie, robię to inaczej, czy wam się to podoba, czy nie. A jeśli tamtemu się nie powiedzie, to jeszcze kolejnego będziemy potrzebowali, który powie, ok, ja mam na to pomysł, zrobię to inaczej. I uważam, że ta hipokryzja, o której zacząłem moją wypowiedź, to jest to, że z jednej strony chcemy tych sukcesów, a z drugiej strony, jeśli ktoś przychodzi i mówi, zrobię to inaczej, to się to nam nie podoba. To tyle ode mnie i esport Performance Center już przed nami. Dzisiaj mniej o Devils.one, więcej za to o naszej konkurencji. Konkurencji, która naszą konkurencją jest tylko na papierze. W naszym wspólnym interesie jest to, żeby polskie organizacje odnosiły sukcesy, żeby rozgrywki sportowe cieszyły się zainteresowaniem, żeby ludzie chcieli je oglądać, a będą je oglądać tylko wtedy, gdy polskie drużyny będą wygrywać. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam.